Ostatnio miałem przyjemność zrecenzować dla Was Xiaomi Mi 11 Lite w jakże przyjemnych okolicznościach przyrody, a dzisiaj przyszła pora, by zwrócić Waszą uwagę na kilka ciekawych etui do tego właśnie smartfona, które możecie znaleźć w naszym sklepie. Zresztą zobaczcie sami. Nasze zestawienie otwiera marka doskonale Wam znana, czyli Urban Armor Gear, który tworzy naprawdę solidne konstrukcje. Tym razem jest to odmiana w pełni transparentna, o grubych ściankach i wzmocnionych narożnikach. Całość pozwoli Wam cieszyć oko oryginalnym kolorem obudowy. Etui jest odpowiednio elastyczne, co sprawia, że łatwo zakłada się je na telefon. Pierwsza odczuwalna zmiana to oczywiście gabaryty urządzenia, które jest wyraźnie grubsze i jakby zatopione w tej przezroczystej masie, tak więc fani smukłej sylwetki tego smartfona powinni cierpliwie poczekać do naszej następnej propozycji. Atutem tego case'a z pewnością będzie pewniejszy chwyt ze względu na powiększony rozmiar, jak i materiał, który dobrze klei się do dłoni. Wgłębienie na wyspę aparatów to absolutne złoto. Nasze soczewki są tutaj naprawdę bezpieczne, niczym pisklęta zostawione przez matkę w cieplutkim gnieździe. No dobra, trochę popłynąłem. Wracając. Żeby lepiej zobrazować Wam, jak grube ścianki są w tym etui, wystarczy rzut oka na wgłębienie, w którym znajduje się przycisk wybudzania i skaner odcisków palca. Z pewnością nie będziecie mieć problemów z jego lokalizacją. Przyciski głośności świetnie reagują na dotyk i wydają słyszalny dźwięk. Zobaczcie jeszcze, jak prezentuje się jeden z narożników. Możecie mieć pewność, że bez problemu zamortyzuje ewentualny upadek waszego telefonu. Dolna część urządzenia jest w pełni zabudowana. Mamy dostęp do portu, ale chcąc wymienić choćby kartę pamięci, będziecie zmuszeni zdjąć etui. Krawędzie nad ekranem są pokaźnych rozmiarów, więc bez obaw możecie odkładać smartfon ekranem do dołu. Jeśli jednak ponad wszystko cenicie sobie sylwetkę waszego Xiaomi, to powinniście zwrócić uwagę na to właśnie etui. Jest ultra lekkie, utrzymane w minimalistycznej estetyce i oczywiście występuje w kilku wariantach kolorystycznych. Zaś w dotyku jest tak matowe, że imituje niemal takie same doznania, jakbyśmy dotykali papier.
Jest wyraźnie sztywniejszy od swojego poprzednika, ale dzięki wcięciom w dolnych narożnikach zakłada się bez większych uciążliwości. Całość prezentuje się naprawdę świetnie. Smartfon dalej trzyma linię i jest taki bardziej stonowany, ugrzeczniony, zupełnie jakby jakaś hultajska dusza spotkała się z dżentelmenem.
I made a sexy time with my mother-in-law.
You had sex with your mother-in-law?
Yes.
I don't think that Americans would find that funny.
No, it is not a joke.
Wrażenie z dotyku jest naprawdę świetne i podejrzewam, że ta matowa powierzchnia poprawi chwyt telefonu. Wyspa aparatów jest w całości zabudowana, a nad soczewkami góruje dość duży rant, także jest bezpiecznie. Przyciski głośności są w pełni zintegrowane z etui, zaś przycisk wybudzania jest naturalnie odsłonięty i znajduje się w delikatnym wgłębieniu. Przyciski wymagają włożenia nieco większej siły, aby odpowiadały na polecenia, ale za to będziecie mieć pewność, że nigdy żadnego z nich nie wciśniecie przez przypadek. Dolna część z interfejsami jest zabudowana. Przy okazji zwróćcie uwagę na nacięcia w narożnikach, które umożliwiają swobodne zakładanie i ściąganie etui. Na koniec muszę zwrócić Waszą uwagę na jedną niedogodność, a mianowicie brak jakiejkolwiek ochrony na krawędzie ekranu, które w tym wypadku przebiegają równo z etui. CamShield od Nillkina to chyba jedno z najczęściej pojawiających się etui w naszych zestawieniach, ale nie bez powodu. Ten case przede wszystkim wyróżnia charakterystyczny slider chroniący aparaty oraz faktura, którą pokryto tylną część obudowy. Ponownie jak jego poprzednik, całość jest niezwykle lekka i również posiada wcięcia w dolnych narożnikach dla łatwiejszego zakładania. Slider pracuje bez większego oporu, więc można korzystać z niego jedną ręką. Etui jest tak sztywne jak Jeff Bezos udający, że nie jest sztywny. Case od Nillkina w duecie z Xiaomi to duet osobliwy, ale z pewnością znajdzie swoich entuzjastów, zwłaszcza wśród osób, którym nie przeszkadzają ślady po palcach zostawione na obudowie. Tak jak mogliśmy się spodziewać, chwyt jest komfortowy i pewny. Wyspa aparatów, nawet gdy jest odsłonięta, wciąż znajduje się w bezpiecznym wgłębieniu, ale jeśli komuś by to nie wystarczyło, to zawsze może zasłonić ją jednym zgrabnym ruchem ręki. Minusem tej konstrukcji jest niestety kiwający się smartfon, kiedy zapragniemy korzystać z niego w pozycji leżącej. Ponownie mamy zabudowane przyciski głośności i delikatne wgłębienie dla przycisku wybudzania. Przyciski wymagają mocniejszego naciśnięcia, ale na szczęście pracują bardzo precyzyjnie. Dolna część jest w pełni zabudowana, ale daje pełny dostęp do portów, oczywiście poza tacką do karty SIM i pamięci. Krawędzie okalające ekran minimalnie wystają ponad powierzchnię szkła.
Pora na etui oferowane przez Xiaomi. Mamy tutaj do czynienia z podstawowym silikonowym wariantem występującym w kilku kolorach. Jest lekkie i miękkie w dotyku. Część osób korzystająca z podobnych etui zwraca uwagę na łatwość, z jaką przylegają do takich powierzchni wszędobylskie paprochy spoczywające na dnie naszych kieszeni. Więc jeśli jesteście czyściochami, to wobec powyższego alarmujemy.
Sticky Bunny, Sully here with the... Oh, excuse me, I've got some pussy hair on me.
Wnętrze skrywa taką oto fakturę, zaś samo etui jest stosunkowo elastyczne i nie będzie frustrować Was jego zakładanie. W połączeniu z naszą zieloną odmianą Xiaomi całość wygląda kompletnie i z pewnością uraczy fanów jasnych, żywych kolorów, które będą idealnie korespondować z letnimi stylizacjami. Etui jest mięciutkie i naprawdę miłe w dotyku. Pokrowiec eliminuje kołysanie się urządzenia w trakcie korzystania z niego w pozycji leżącej, ale niestety nie zapewnia jakiejś przesadnej ochrony dla wyspy aparatów. Mamy tutaj w pełni zintegrowane przyciski głośności i delikatne wgłębienie dla przycisku wybudzania, które da się wyczuć pod palcem. Przyciski pracują bez oporu i wydają miły dla ucha dźwięk. Dolna część urządzenia ma wzmocnienie na narożnikach, zaś interfejsy są w pełni odsłonięte. Szkoda, że lewy narożnik minimalnie utrudnia dostęp do tacki z kartą SIM. Krawędzie etui przebiegają równo z powierzchnią ekranu. Na koniec ponownie propozycja od Xiaomi, która posiada nietuzinkową cechę, a mianowicie widoczne literki, które oczywiście układają się w słowo Xiaomi, w kontakcie ze światłem słonecznym potrafią zmieniać swój kolor. Niestety ze względu na panującą ostatnio pogodę nie miałem możliwości, by to sprawdzić. Całość jest lekka i sztywna. W połączeniu z telefonem wygląda to dość ciekawie i młodzieżowo. Osobiście to nie moja bajka, bo w moich czasach
Boom. Okay, boom.
telefon trzyma się w zasadzie pewnie i nie powinien łatwo wyślizgiwać się z dłoni. Niestety to etui jest na tyle cienkie, że lewa strona wyspy aparatów lekko wystaje z nad powierzchni plecków. A tak prezentuje się bok urządzenia. Tutaj zdecydowanie trudno wyczuć palcem przycisk wybudzania, ale na szczęście przyciski głośności działają bez zarzutu. No brawo! Mamy ochronę narożników, odsłonięte interfejsy i pełny dostęp do wszystkiego, nawet do tacki na kartę SIM czy kartę pamięci. Krawędzie etui przebiegają równo z powierzchnią ekranu. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o naszych propozycjach etui i jakie były wasze wybory, by zapewnić ochronę dla waszego Xiaomi. Nie zapomnijcie dać nam na zachętę łapki w górę, a jeśli czujecie, że to jest ten dzień, to bezzwłocznie dajcie suba i porządnie uderzcie w dzwoneczek powiadomień. Będziecie mieć pewność, że nie przegapicie kolejnych materiałów. Do następnego!